Witajcie. 1 października tego roku pewna era w świecie Ninjago się zakończyła. I faktem jest, że fandom Ninjago te zakończenie podzieliło fanów. Jedni mówili, że było to jedyny słuszny sposób, że ta kreskówka się skończyła, zaś inni mówili, że chyba najgorsze zakończenie ze wszystkich sezonów. A zakończenie Embrace Your Destiny zostało całkiem dobrze przyjęte. Pomimo faktu, że oba zakończenia są bardzo do siebie podobne. No bo popatrzcie. Wielkie zło jest pokonane poprzez współpracę naszych bohaterów, po czym dostajemy scenę, jak nasi bohaterowie radzą sobie po zwycięstwie. Tym zdaniem można zarówno opisać odcinek 30 Crystallize, jak i część czwartą Embrace Your Destiny. A zatem najpierw przeanalizujemy zakończenie Ninjago, a potem porównamy je z Monkie Kidem, żeby zobaczyć, co poszło nie tak. Bo pomimo tych podobieństw, zakończenie Monkie Kid było całkiem ciepło przyjęte w porównaniu do Ninjago. Więc odcinek zaczyna się dokładnie w tym samym miejscu, gdzie zakończyliśmy poprzedni. Lloyd, Garmadon i Harumi próbują powstrzymać Mrocznego Władcę, lecz podczas tej bitwy Garmadon dostaje poważne obrażenia i tutaj mam już swój pierwszy problem. Bo jak się później okaże, jednak nie umarł, co to po prostu jest kolejna fałszywa śmierć w tym serialu, która szczerze jest na takim samym poziomie co śmierć Cole'a w 10. sezonie, jeśli nie gorsza. Ale hej, przynajmniej Lloyd się w końcu przebudził w swoją formę Oni, na dodatek wyrosły mu cztery ręce. To znaczy dwie ręce, ale teraz mu w sumie cztery. Ale pojawia się kolejna wada, gdyż mimo faktu, że widzimy tę jego przemianę w jakieś pół minuty, to nie dość, że praktycznie nie zrobiła nic, to jeszcze rujnuje jeden z głównych motywów tego sezonu. Mianowicie, na początku tego sezonu Zane nie radzi sobie z traumą po utracie Nii, więc dosłownie wyłącza swoje emocje. Jednak w odcinku Dobra strona żalu uczy się, że żal i negatywne emocje mają też do siebie pozytywne cechy. I akceptacja swojej frustracji, jak i po prostu nieodrzucanie żadnej części siebie jest przejęte przez Lloyda w tym sezonie. Bo od odcinka 20, gdy się dowiaduje, że forma Oni będzie mu potrzebna, odrzuca tą część siebie, co ogólnie nie jest pozytywną wiadomością dla odbiorców serialu. I nie chodzi mi też o to, że po prostu zaakceptował, że jest potworem, ale żeby zaakceptował, kim jest. I znalazł balans, bo ostatecznie Lloyd to Lloyd, a nie żaden Oni albo smok. Chyba ten film wyjaśnia ten problem lepiej niż ja potrafię.
Lloyd, you can look at this two ways. Option A, you don't embrace your Oni side, gets kicked out of the temple, relying on your friends, lose their powers to save you, and endanger the rest of the world and make your arc racist and selfish. Or option B, you embrace your Oni side for 10 seconds. You kill the Overlord, save your friends, family, and Ninjago City, as well as making your arc look amazing.
Damn, that puts things in perspective.
A zatem Lloyd za pomocą mocy swoich przyjaciół pokonuje Overlorda na zawsze, ale czy na pewno? Bo sam Mroczny Władca powiedział, że dopóki światło będzie istniało, to ciemność wciąż będzie również. Ale światło wciąż istnieje, więc niby nasz główny antagonista został pokonany, ale nie wiadomo, czy naprawdę. No więc, no wiecie. A potem Garmadon wyjawia, jak tak naprawdę nie umarł i dostajemy nasz happy ending.
I szczerze, te dwie ostatnie sceny są całkiem dobre. Spełniają swoją rolę i co prawda łezki nie uroniłem, to przy nich to i tak uśmiechnąłem się i poczułem powiew nostalgii do tych wszystkich lat, które spędziłem z tą serią. Więc przynajmniej te dwie ostatnie sceny według mnie twórcom wyszły znakomicie. Teraz, co zrobił Monkie Kid, co sprawia, że zakończenie ich sezonu było lepsze? Po pierwsze, zakończenie nie złamało żadnego głównego motywu sezonu. Po drugie, po pokonaniu Lady Bone Demon jako odbiorcy jesteśmy pewni, że nie żyje, gdyż nigdy nie było powiedziane, że jest nieśmiertelna, a poza tym widzimy, jak znika z egzystencji. Ostatecznie wzmacnia i umacnia tylko motywy, że tylko współpracą dadzą radę wygrać z Lady Bone Demon i jest to nam pokazane w spektakularny sposób. Nieważne czy wróg, czy przyjaciel, potrzebna jest pomoc absolutnie wszystkich. Ostatnie sceny według mnie są na takim samym poziomie co te z Ninjago, a więc co ostatecznie Monkie Kid zrobiło innego, że ich ending był lepszy? Moim skromnym zdaniem Monkie Kid nie zaprzeczył swoim motywom i nie miał niepotrzebnej fałszywej śmierci jednego z głównych bohaterów. I było wiadomo, że główny antagonista został pokonany i nie żyje. To by było na tyle. Jeśli spodobał wam się ten film, to możecie zostawić lajka i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów. Ja jestem Monkey Man i dzięki za oglądanie. Cześć!